Zmiany w telewizji polskiej, szczególnie w programie Pytanie na śniadanie, stały się tematem szeroko komentowanym i obserwowanym. Odejście Idy Nowakowskiej z programu wywołało wiele emocji, zarówno wśród widzów, jak i pracowników stacji. Komentarz żony Jacka Kurskiego, która wcześniej miała wpływ na kształt śniadaniówki, odzwierciedla frustrację i niezadowolenie z obecnych zmian. Jej słowa, jeśli wymienia się bez powodu ukochane twarze, to świadczy o braku szacunku do widzów. To nieprofesjonalny ruch, który z pewnością odbije się na ratingu. Wielka szkoda dla programu. Podkreślają zaniepokojenie wpływem tych zmian na popularność i odbiór programu przez publiczność. Ida Nowakowska, reagując na swoje odejście, podziękowała fanom za wsparcie. Dziękuję za tyle wspaniałych wiadomości, filmików i komentarzy. Jesteście najcudowniejsi. Jej słowa wskazują na silną więź, jaką zdołała nawiązać z widzami. Niezależnie od tych indywidualnych przypadków, doniesienia Plejady o gruntownych zmianach w twarzach telewizji i odsuwaniu nadmiernie eksploatowanych prezenterów, takich jak Ida Nowakowska i Małgorzata Tomaszewska, sugerują, że T V P dąży do odświeżenia swojej oferty programowej i wizerunku. Taka strategia może być postrzegana jako próba dostosowania się do zmieniających się oczekiwań widzów oraz próba wyróżnienia się na konkurencyjnym rynku mediów. W kontekście Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, którzy byli najgorętszą parą prowadzących w Pytaniu na śniadanie, widzowie zastanawiają się, czy i oni zostaną dotknięci zmianami. Niepewność co do przyszłości tych i innych popularnych twarzy T V P pokazuje, jak bardzo płynne i nieprzewidywalne mogą być decyzje programowe w mediach. Odejście Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego z programu Pytanie na śniadanie jest kolejnym znaczącym rozdziałem w serii zmian, jakie zachodzą w telewizji polskiej. Para, uznawana za jednych z ulubieńców poprzedniego szefostwa T V P, miała szansę poruszać nowe tematy w programie, co jednak, według informacji źródła z Plejady, nie zapewniło im przedłużenia kontraktów. W swoim wspólnym oświadczeniu na Instagramie, Cichopek i Kurzajewski wyrazili wdzięczność za wsparcie i zaangażowanie widzów. Dziękujemy Wam za codzienną obecność przed telewizorami. To dzięki Wam program Pytanie na śniadanie ma sens i jest najchętniej oglądanym programem śniadaniowym w Polsce. Jesteśmy wdzięczni za wszystkie emocje, których nam dostarczacie, za wasze komentarze i zaangażowanie w nasze tematy. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy wszystkim za współpracę i za to, że razem mogliśmy tworzyć program, który dociera do serc wielu ludzi. Dziękujemy Wam za docenienie naszej pracy i za telekamerę. Życzymy powodzenia nowym prowadzącym. Te słowa świadczą o silnym związku, jaki para prowadzących nawiązała z widzami, i o ich profesjonalnym podejściu do pracy, pomimo zmian zachodzących w stacji.
Dla fanów Pytania na śniadanie, ich odejście może być znaczącą zmianą i koniecznością adaptacji do nowych prowadzących. Ta sytuacja rysuje obraz dynamicznego i nieprzewidywalnego środowiska pracy w mediach, gdzie decyzje programowe mogą mieć duży wpływ na karierę i popularność dziennikarzy. Równocześnie, jest to przypomnienie, że w mediach publicznych zmiany mogą następować szybko i bez ostrzeżenia, co jest częścią ryzyka zawodowego w tej branży. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.